Szanowni Państwo, nasi studenci zaprezentują niezwykłe widowisko Wyszkubki, czyli jak downi na Śląsku się żyło. Wyszkubki, to znaczy darcie pierza, należały do najbardziej popularnych i najchętniej wykonywanych prac w długie, późnojesienne i zimowe wieczory. Dawniej bardzo popularne, a dziś stanowiące jedną z ostatnich form życia towarzyskiego wsi. Pierze darło się zawsze zimą. Podczas wyszkubek zabawiano się opowiadaniem historyjek, bajek i nowinek z życia wsi i jej mieszkańców. Szczególnym zaś zainteresowaniem cieszyły się opowiadania o upiorach, zmorach, strzygach i utopcach. Dowiecie się też Państwo, o czym na tych spotkaniach plotkowano, jak się bawiono, tańczono, śpiewano, a to wszystko w gwarze śląskiej. Jak wiemy, nie wszyscy znają język gwary śląskiej i no właśnie, zobaczymy, jak dochodzi do wielu zabawnych sytuacji. Wyszkubki trwały przeciętnie od jednego do trzech tygodni. W ostatnim dniu darcia gospodarze urządzali wystawniejszy poczęstunek, który nazywano doszkubek, fącek, siudowajka, wyszkubek czy fejderbal. W tym dniu podawano też swojskie wino lub piwo i zapraszano muzykanta. Wydarzenie to było tak obowiązkowe, jak dożynki po żniwach. Gdyby gospodyni tego nie zrobiła, to nie mogła liczyć następnym razem na pomoc. Szanowni Państwo, autorkami scenariusza naszego spektaklu są Henryka Borkowska-Szmatloch i Maryla Witkowska. Panie wykorzystały do stworzenia tego pełnego humoru, dowcipu i kolorytu lokalnego teksty wielu regionalistów. Senator Rzeczpospolitej Polskiej Marii Pańczyk-Poździej, promotorki kultury śląskiej, zresztą patrona naszego spektaklu, profesor Doroty Symonides, Ani Franik, Zbigniewa Markowskiego, Marka Szołtyska, Stanisława Ligonia i Mariana Makuli. Reżyserem spektaklu jest Henryka Borkowska-Szmatloch. Opracowanie muzyczne Irena Jasiurkowska i Jan Różycki. Scenografia Beata Hetmańczyk. Choreografia Henryka Borkowska-Szmatloch. Inspicjent Barbara Holy. Szanowni Państwo, chcemy pokazać, że tradycja może być ciągle atrakcyjna i że warto pokazywać, co my pamiętamy i ocalamy z tych wartości, w których byli wychowywani nasi dziadkowie, nasi rodzice.
Do naszej śląskiej scenki obyczajowej regionalne stroje wypożyczył nam z Muzeum Chleba w Radzionkowie pan Piotr Mankiewicz, a pomieszczenia udostępniło nam Centrum Kultury Śląskiej w Nakle Śląskim z regionalną salą będącą ekspozycją Muzeum Tarnogórskiego. Życzymy chwili refleksji, refleksji, miłej zabawy, miłej zabawy.
Życzymy refleksji
Zapraszamy na biesiadę, na biesiadę, czyli, czyli jak dawniej na się żyło, się żyło.
Zapraszamy na wyszkubkową, czyli, jak downi, jak downi na Śląsku.